Zagłuszyć, ale trudno. Będę jakoś się przekrzykiwał z tym dzwonem, ale to żartuję oczywiście. Szanowni Państwo, wedle precedencji i protokołu dyplomatycznego chciałbym powitać pana marszałka Włodzimierza Czarzastego. Chciałbym powitać pana wicepremiera Krzysztofa Gawkowskiego. Chciałbym powitać przewodniczącego partii Razem Adriana Zandberga. Chciałbym powitać panią poseł Katarzynę Ueberhan. A przede wszystkim chciałbym też powitać kandydatki i kandydatów do stanowisk najważniejszych dzisiaj w tych wyborach, a więc do samorządu terytorialnego, do samorządu wojewódzkiego. Koło mnie stoi wybitna działaczka, znana Państwu wszystkim i chyba przez wszystkich lubiana, która prowadziła strajki kobiet właśnie w Kielcach i nie tylko, i prowadziła je skutecznie. W nich uczestniczyło wiele tysięcy osób, szczególnie kobiet, ja też oczywiście skromnie. I również dyrektorka mojego biura Małgorzata Marenin. Jest z nami również lider listy do sejmiku Jacek Skórski. Jest lider listy do sejmiku Artur Pejas. Jest lider listy do sejmiku Artur Grela, ale co najważniejsze, bo jesteśmy w Kielcach, jest kandydat na prezydenta Kielc, obecny wiceprezydent pan Marcin Chłodnicki. Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że Państwo znaleźliście ten czas dla nas w tę taką piękną pogodę. Ja nie będę tutaj się zbyt długo wypowiadał, bo dużo do powiedzenia mają nasi goście i chciałbym w tym momencie zaprosić i poprosić o wypowiedź w bardzo ważnej kwestii, jaką są mieszkania, tanie mieszkania pod wynajem komunalne budowane przez państwo, to czego brakuje młodym ludziom i którzy właśnie z tego powodu nie decydują się na niejednokrotnie czy zawieranie małżeństw, czy na posiadanie dzieci. I chciałbym poprosić o głos przewodniczącego partii Razem Adriana Zandberga.
Dzień dobry. Proszę Państwa, miło mi się z Państwem spotkać w Kielcach. Kiedy rozmawialiśmy tutaj przed chwilą z Marcinem o sytuacji w mieście, o programach miejskich, o planach miejskich, to wymieniliśmy się taką uwagą, że naprawdę jest ważne, jaka jest większość w Radzie Miasta. To naprawdę jest ważne, kogo wybieramy w samorządach do tego, żeby podejmował decyzje o priorytetach miast, o priorytetach naszych samorządów. Bo od tego zależy później to, jakie są ceny mieszkań. Od tego zależy później to, czy są budowane, czy nie są budowane na wystarczającą skalę miejskie mieszkania czynszowe.
Proszę Państwa, te wybory samorządowe to są pierwsze od lat wybory, nad którymi nie będzie wisiało widmo Prawa i Sprawiedliwości. Prawo i Sprawiedliwość zostało odsunięte od władzy. Teraz ten proces się dokona w ciągu następnego tego cyklu wyborczego i możemy w końcu, proszę Państwa, rozmawiać już nie o Prawie i Sprawiedliwości, czego wszyscy mamy dosyć, tylko o rozwiązywaniu zwykłych ludzkich spraw. A jeśli chodzi o młode pokolenie, jeśli chodzi o ludzi, którzy dzisiaj zadają sobie pytanie, czy możemy założyć rodzinę, czy możemy zdecydować się na dziecko, to problem numer jeden, poza stabilną pracą, to właśnie to, dach nad głową. Wszyscy Państwo wiecie, że i w mniejszych, i w większych miastach ceny nieruchomości po prostu oszalały. I są poza zakresem możliwości znacznej większości ciężko pracujących Polek i Polaków. Lewica uważa, że tego problemu nie rozwiąże rynek. Tego problemu nie rozwiążą prywatni deweloperzy. Ten problem mogą rozwiązać tylko działając wspólnie samorządy i władza centralna. O naszych programach centralnych, propozycjach centralnych mieszkaniowych nie będę mówić, bo Państwo je znacie. To, na co stawiamy, to jest budowa mieszkań z funduszy centralnych przez samorządy. Ale żeby to się udało, naprawdę kluczowe jest to, żeby po stronie samorządów była chęć, była wola. I to wola budowania mieszkań na wynajem dla ludzi, a nie wola zaspokajania interesów lokalnych grup deweloperskich, jak to niestety w wielu samorządach bywa. Proszę Państwa, dlatego zachęcamy Państwa bardzo serdecznie do tego, żeby i na poziomie wyborów do sejmików, i na poziomie wyborów w miastach, tutaj w Kielcach, w Skarżysku, w wielu miastach w Polsce, patrzeć bardzo uważnie na to, na kogo Państwo głosujecie i pytać kandydatów, pytać kandydatki, jaki macie plan na mieszkania, jaki macie plan na to, żeby zatrzymać ten szaleńczy wzrost cen mieszkań, jak podchodzicie do budowy mieszkań czynszowych przez samorządy wspólnie z państwem. Stanowisko Lewicy Państwo znacie, ono jest jasne, ono jest jednoznaczne, ale inne komitety w tej sprawie tak jednoznacznego stanowiska nie mają, a jak Państwo wiecie, jest też wiele samorządów w Polsce, w których lokalne elity były uwikłane w relacje z deweloperami, więc pytajcie o to Państwo, pytajcie ludzi, których wybieracie na radnych, na których głosujecie na prezydentów i głosujcie na prospołeczne programy, głosujcie na ambitne programy mieszkaniowe, głosujcie na lewicę. Krzysiek?
Szanowni Państwo, tutaj w Kielcach rozegra się wielka batalia o to, jakiej chcemy Polski lokalnej. Polski, która może być wolna od fobii, a może być bliska ludziom. I w tych wyborach chcemy powiedzieć i opowiedzieć historię Przyszłości samorządu, która jest włączona w ten program Lewicy. Taki, który dzisiaj budujemy w dobrej koalicji rządowej, bo taką Lewica stworzyła. Z naszymi partnerami w rządzie załatwiamy sprawy, których przez 8 lat nie dało się załatwić. In vitro, które było złą opowieścią o braku szczęścia dla ludzi. Tutaj w Kielcach przez lata już realizowane, między innymi dzięki zaangażowaniu i takiemu dobremu przekonaniu, że to się uda, prezydenta Chłodnickiego. Załatwiamy w rządzie sprawy dotyczące podwyżek dla nauczycielek i nauczycieli. Przez lata problem nierozwiązany. Dzisiaj w Polsce każda nauczycielka i każdy nauczyciel zarabia dużo, dużo więcej. Więcej niż to wszystko, co przez lata dawało Prawo i Sprawiedliwość. Załatwiamy problemy i pokazujemy, jaka będzie przyszłość. Nie boimy się podejmować trudnych tematów. Nie chowamy głowy w piasek wtedy, kiedy sytuacja wymaga mocnych decyzji, tak jak w przypadku strajków, protestów rolników. Wiemy, że ten problem trzeba załatwić, wiemy, że rolnikom trzeba pomóc i wiemy doskonale, że musimy to robić tutaj w Polsce, ale i mieć mocny głos w Brukseli, bo tylko synergia pomiędzy polskim rządem a Komisją Europejską może przynieść rozwiązania i ulżyć rolnikom. Patrzymy też w przyszłość. Dla przyszłości jest ważne, jaka będzie Polska lokalna. Z jednej strony to mieszkanie. Mieszkanie, które jest prawem, a nie towarem. I o tym już dzisiaj dużo było powiedziane. Ale również dostępny szpital. Szpital, do którego idziesz i wiesz, że dostaniesz pomoc, a jednocześnie wiesz, że nie będziesz czekał na tą pomoc długimi miesiącami, że kolejka do lekarza nie będzie ograniczała szansy na życie. To dobra edukacja. Edukacja, która z jednej strony daje poczucie, że idziesz do szkoły, w której są nauczyciele godnie zarabiający i chcący tam pracować, a z drugiej strony dobry program. Program nauczania, który jest w XXI wieku osadzony, który nikogo nie zmusza do indoktrynacji. I o tym jest dzisiaj opowieść w tych wyborach samorządowych. Te sprawy pokazaliśmy, że umiemy wskazywać w rządzie i je dobrze realizować. Koalicja Lewicy, Platformy Obywatelskiej, Polski 2050 i PSL-u ma odwagę zmieniać Polskę. I zmienimy ją również lokalnie, bo oprócz spraw, które dotyczą Polski krajowej, to też są sprawy, które tutaj w Kielcach, w województwie świętokrzyskim trzeba załatwić. Dobrze wyremontowane ulice, chodniki, które się nie rozsypują, umiejętność zaadresowania tego, jakie będą nowe inwestycje, wskazania również wszystkim obywatelom, że mogą być włączeni do tej dyskusji, bo te wybory to w końcu wielkie konsultacje społeczne o tym, jak ma wyglądać małe miasto, czy mała gmina, powiat, czy województwo. Jak ma wyglądać Polska, w której nie rozmawiamy o partyjniactwie, tylko rozmawiamy o realnych, małych i dużych problemach, o tym, jak je wszystkie można zrealizować, żeby uśmiech wrócił również do Polski lokalnej. On powoli wraca i te wybory są o takiej przyszłości, dobrej przyszłości, o przyszłości, która może zdecydować o Polsce najbliższe 5 lat.
To jest też rozmowa o tym, jak wyobrażamy sobie przeniesienie tych naszych aktywności krajowych na poziom lokalny. Bo dzisiaj dużo mówimy o sprawach dotyczących przyszłości, ale przecież powinniśmy porozmawiać też o bezpieczeństwie. O bezpieczeństwie, które wiemy, że jest dzisiaj zagrożone. Bezpieczeństwie, które z jednej strony odnosi się do wojny, która toczy się cały czas na Ukrainie, do heroicznego boju, które Ukraińcy toczą po to, żeby i Polska była bezpieczna, a z drugiej strony o naszym bezpieczeństwie technologicznym, cyfrowym. To w domenie mojego resortu rozmawiamy o sprawach, jak modernizować nasze życie, jak doprowadzić do sytuacji, w której obywatel, obywatelka, bez względu czy żyje w dużej metropolii jak Kielce, czy w małej gminie, za pomocą swojego urządzenia, swojego telefonu, swojego smartfonu będzie mogła umawiać się na wizyty do urzędu, będzie mogła załatwiać sprawy poprzez swój telefon. Nie będzie nikt nikomu odbierał możliwości stania się częścią wielkiej rodziny, która też stawia na sztuczną inteligencję. I tutaj w Kielcach też o tym będzie rozmowa. Też będziemy w Kielcach o tym rozmawiali. Ja tą pałeczkę dotyczącą cyfryzacji, technologii przekażę prezydentowi Chłodnickiemu, bo myślę, że on też dużo ma tutaj do zrobienia. Jako dzisiaj zastępca gospodarza miasta, wierzę, że już niedługo gospodarz tego miasta, który opowie o historii tego miasta w sposób odpowiedzialnego rozwoju, który stawia na cyfryzację, który stawia na prawo każdego obywatela do tego, żeby sięgał do nowej technologii, żeby obywatelom żyło się łatwiej i żeby miasto szybciej się rozwijało. Zapraszam Państwa 7 kwietnia na wybory. One dużo zmienią. One otworzą też oczy tutaj w województwie świętokrzyskim, szczególnie w Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, że zmiana jest możliwa, że zmiana idzie, że zmiana będzie i dokona się w najbliższych tygodniach.
Szanowni Państwo, jesteśmy w sercu Gór Świętokrzyskich. Nikomu chyba nie trzeba przypominać, że to województwo, województwo świętokrzyskie istnieje na mapie Polski dzięki lewicy, dzięki prezydentowi Aleksandrowi Kwaśniewskiemu. Warto o tym pamiętać, warto, żeby przyszłe pokolenia również o tym pamiętały. I nikogo nie trzeba przekonywać, że posłowie i posłanki, którzy dzisiaj nas odwiedzili i są tutaj z nami, żeby poprzeć naszych kandydatów, również województwo świętokrzyskie noszą w swoim sercu i jestem przekonana, że dołożą wszelkich starań na poziomie rządowym, żeby nasze województwo wzmacniać. Chciałabym poruszyć temat, który w kampanii wyborczej, samorządowej praktycznie jeszcze nigdzie nie wybrzmiał, a który jest ogromnym problemem przede wszystkim dla rodziców, a wielu z Państwa jest przecież rodzicami. Przypominam, że niedawno wyszedł raport dotyczący ilości prób samobójczych wśród dzieci i młodzieży. To jest szokujący raport, proszę Państwa, wolałabym o tym nigdy nie mówić, ale taka jest konieczność. Proszę sobie wyobrazić, że w naszym regionie świętokrzyskim tylko w zeszłym roku 90 dzieci, nastolatków targnęło się na swoje życie, a 8 z nich nie udało się Przeżyć. To jest ogromna tragedia. I teraz pytam, jak możemy rozmawiać o rozwoju naszego regionu, o wzmacnianiu naszego regionu, jeżeli nie zadbamy o najsłabszych, o tych, którym nikt nie pomaga. Z tego względu biorę to za główny punkt mojej kampanii i w zasadzie cel do zrealizowania w sejmiku, ponieważ uważam, że w trybie pilnym z pieniędzy z budżetu województwa muszą zostać wygospodarowane środki na to, żeby w każdej szkole istniała prewencja suicydalna, żeby w sytuacji, kiedy nauczyciel dostrzega problem, jakieś gorsze zachowanie ucznia, jakiś jego kryzys psychiczny, żeby wiedział, jak zareagować, żeby były pieniądze na szkolenia dla takich nauczycieli, żeby powstawały eksperckie zespoły, które będą też prowadzić tych nauczycieli przez kryzysy młodych ludzi, a także żeby była większa dostępność psychologów i oczywiście psychiatrów dziecięcych w naszym regionie. Uważam, że to jest niezbędny element, sprawa fundamentalna i od tego musimy zacząć, bo dla lewicy najważniejszy jest człowiek, a tym dzieciom naprawdę nie ma kto pomóc, często również w ich własnych domach. Na koniec, żeby nie przedłużać, a wiemy, że toczy się gorąca dyskusja na temat aborcji, no jako liderka tutaj kieleckiego strajku kobiet czuję się zobowiązana skierować kilka słów do marszałka Hołowni i z góry proszę wybaczyć mi skracanie dystansu, ale powiem tak. Szymonie, nie chcesz aborcji, to jej sobie nie rób. Mało tego, to nie ty musisz przeprowadzać te zabiegi w klinikach. Od ciebie żądamy tylko doprowadzenia tych projektów do czytania w Sejmie. To my, kobiety, my, Polki, Polacy, przekazaliśmy na ręce posłów, również jako ogólnopolski strajk kobiet, który brał udział na etapie projektowania tych ustaw proaborcyjnych, to my przekazaliśmy swoją wolę posłom i teraz domagamy się, abyś zrealizował to, co jest twoim obowiązkiem. Dopuść projekty do czytania. My na pewno tego nie odpuścimy i mówię to w imieniu wszystkich Kielczanek i Kielczan, które maszerowały po tych ulicach, na których tego teraz stoimy przez wiele lat. Dziękuję.
Podtrzymać. Dzień dobry Państwu. Ja przede wszystkim chciałbym podziękować i serdecznie powitać pana wicemarszałka, wicepremiera, ministrów, posłanki i posłów Lewicy, którzy tutaj dzisiaj przyjechali do Kielc po to, żeby prezentować między innymi program dla naszego miasta, po to, żeby pokazywać, dlaczego to właśnie Lewica oferuje Kielczankom i Kielczanom najlepsze rozwiązania, które również w mojej ocenie, myślę, są najbardziej atrakcyjne spośród wszystkich dotychczas prezentowanych w naszym mieście. Myślę, że też ta obecność tych osób, które decydują o kształcie naszego kraju na szczeblu rządowym tutaj w Kielcach, I to, co pokazujemy tutaj, również tą synergię z naszymi samorządowcami, z osobami kandydującymi do Rady Miasta, do Sejmiku, daje też gwarancję tego, że my naprawdę będziemy ten program w stanie mogli realizować przy tym właśnie wsparciu rządowym. I to chyba jest bardzo ważne w tej kampanii, to, że jesteśmy naprawdę w stanie to robić, a nie tylko obiecywać. Ja, szanowni państwo, też cieszę się, że jest tu wsparcie i przewodniczącego Adriana Zandberga i premiera Krzysztofa Gawkowskiego w kwestiach związanych z tanimi mieszkaniami na wynajem, które w Kielcach są bardzo potrzebne, a dzięki którym to właśnie młodzi Kielczanie i Kielczanki studiujący tutaj będą mogli pozostawać w naszym mieście, o co tak bardzo zabiegamy. Wicepremier Gawkowski również jako minister cyfryzacji, myślę, i nasza współpraca długoletnia, też nie ukrywam, prywatna znajomość może gwarantować i otwierać też drogę do tego, żebyśmy unowocześniali nasze miasto pod względem cyfrowym. Dużo już w mieście wydarzyło się, bo podległy akurat mojemu nadzorowi jednostka Centrum Usług Miejskich i wprowadziła kartę miejską i wprowadziła już pewien etap cyfryzacji, ale też wiele musi się wydarzyć po to, żeby mieszkankom i mieszkańcom naszego miasta naprawdę ułatwiać kontakt z urzędem i szybkość procedur, które gwarantują łatwą obsługę i skuteczną. To też jest jeden z ważnych elementów naszego programu tutaj w Kielcach, czyli e-urząd, rozbudowa i bliskość mieszkańca, jeżeli chodzi o pracowników Urzędu Miasta i władze miasta. Szanowni Państwo, żeby to wszystko się wydarzyło, brakuje jeszcze najważniejszej rzeczy, czyli to, o co zabiegamy. Zabiegamy o głosy mieszkanek i mieszkańców naszego miasta, nie tylko dla mnie jako kandydata Lewicy na prezydenta, ale też jako kandydatek i kandydatów do Rady Miasta. Bez Rady Miasta naprawdę ciężko jest wprowadzać jakiekolwiek zmiany na szczeblu samorządowym i dobrze. Dobrze, że tak jest, bo taki ma charakter demokracja, ale pamiętajmy, że również musimy popierać wszystkich z naszej listy, którzy kandydują właśnie do Rady Miasta. Ważny jest też sejmik i duże fundusze unijne, które stoją, a którymi będą gospodarowały władze województwa. Dlatego na czele z liderką listy w Kielcach Małgorzatą Marenin dalej stoją też inne osoby, które mogą gwarantować to, że te pieniądze będą w sposób sprawiedliwy rozdysponowane również dla naszego miasta. Zapraszam wszystkich serdecznie do pójścia na wybory 7 kwietnia, do oddania głosu na Lewicę. Dziękuję.
Dziękujemy. Prosiłbym teraz dla reporterów o zadawanie pytań. Pytanie od redakcji TVN.
TVN24, ja już tutaj patrzę na pana wicemarszałka Czarzastego. Czy możemy pana prosić do mikrofonu i prosić o odpowiedź? Słychać mnie? Dobrze, tak? Panie marszałku, chciałabym pana zapytać, czy pan jest pewien, że rządowi uda się wynegocjować z Komisją Europejską złagodzenie Zielonego Ładu i że to wystarczy rolnikom i nie trzeba będzie zamykać granic?
Proszę pani, niczego nie jestem pewien, dlatego że problem jest bardzo skomplikowany. Te węzły gordyjskie, które zostały zrobione przez PiS w ostatnich latach w tej sprawie, nie zostaną rozwiązane w przeciągu jednego tygodnia. Ale wierzę, że wszystko to, co robi premier Donald Tusk, wszystko to, co robi odpowiedzialny za rolnictwo minister Siekierski, idzie we właściwym kierunku. Wiem również, bo rozmawiałem z panem premierem, te decyzje będą natychmiastowe. Wiem również po tym, co robimy w tej chwili w Komisji Europejskiej, że pewne zapisy dotyczące Zielonego Ładu będą musiały ulec zmianie. Po prostu dlatego, że wiele krajów nie nadąża za tym projektem oraz wiele grup społecznych, w tym polscy rolnicy, mogą się czuć w tej sprawie i czują się pokrzywdzeni. A my jako Lewica jesteśmy przy polskich rolnikach, w związku z tym w niektórych sprawach trzeba po prostu niektóre sprawy jeszcze raz przemyśleć. Ale absolutnie wierzę w działania polskiego rządu. Zresztą jakby Lewica w to nie wierzyła, to nie byłaby w tym rządzie.
Panie marszałku, teraz pytanie o aborcję. Chciałabym pana zapytać, czy to nie jest tak, że to nie tylko marszałkowi Hołowni, ale również Koalicji Obywatelskiej może nie zależało na szybkim rozpoczęciu debaty aborcyjnej, bo jeszcze pod koniec stycznia sam premier mówił o tym, że lepiej by było, gdyby ta debata nie zdecydowała o tym, kto będzie wójtem, a kto burmistrzem. Dzisiaj marszałek Hołownia powtarza ten sam argument.
Proszę pani, nie będę przeciwko koalicjantom naszym się wypowiadał, ani przeciwko żadnej osobie z innej partii, która tworzy koalicję. W związku z tym najlepiej w tej sprawie iść po faktach. Uczestniczyłem w prezydium Sejmu, które głosowało na temat tego, kiedy projekty ustaw powinny być głosowane. I na mój wniosek, który dotyczył tego, żeby te projekty ustaw w sprawie aborcji były głosowane na tym posiedzeniu, które było ostatnio, ten wniosek został poparty przez dwie wicemarszałkinie z Platformy Obywatelskiej. W związku z tym absolutnie nie upoważnia mnie to do tego, żeby twierdzić, że Platforma Obywatelska w tej sprawie ma inne zdanie. Nie znam opinii pana marszałka Hołowni w tej sprawie, ale wiecie państwo, że pana marszałka Hołownię cenię i szanuję. Jego partia ma inne zdanie w sprawie aborcji od partii, którą między innymi ja reprezentuję, od formacji, którą między innymi, powiem o tak szerzej, reprezentuje Partia Razem, Unia Pracy, PPS i Nowa Lewica, ale każdy ma prawo mieć do swojego zdania. W tej sprawie powiem jednak jedną rzecz bardzo mocno.
7 kwietnia to jest tak naprawdę swoiste referendum. Myślę, że kobiety oraz młodzi ludzie w naszym kraju wiedzą już w tej chwili, po tej dyskusji z ostatniego miesiąca, kto jakie ma zdanie w sprawie praw kobiet. I myślę, że to swoiste referendum 7 kwietnia, czyli wybory samorządowe, pokażą i ludzie pokażą i wesprą te komitety wyborcze, które działają i mają w programie taki sposób myślenia, jak prezentują na strajkach na ulicach kobiety. My w tej sprawie, jeżeli chodzi o lewicę, nie mamy sobie nic do zarzucenia. W związku z tym 7 kwietnia to referendum, zobaczymy, jak będą mieszkanki i mieszkańcy naszego kraju głosować. Ale myślę, że doprowadziliśmy jako lewica do jednej rzeczy. Wszyscy wiedzą, jakie poglądy mają partie w tej sprawie w Polsce i bardzo nam na tym zależało, żeby to zostało nazwane. Nikogo nie chcemy urażać, nikogo nie chcemy odsuwać z dyskusji. Natomiast zależało nam na tym, żeby ludzie wiedzieli, że jak wrzucą głos na jakąś partię, to jakie zdanie w sprawie aborcji ta partia ma. I myślę, że już wszyscy wiemy to.
Czy cała lewica zagłosuje za pracami nad wszystkimi projektami, także tymi trzeciej drogi?
Proszę pani, to będzie kwestia decyzji klubu. My mamy 4 partie, jesteśmy jako formacja koalicją, w związku z tym przyjdzie czas i przyjdzie ten wniosek, to będziemy głosowali. Na dziś wiem, że ten wniosek będzie głosowany 11 kwietnia, ale przecież jutro też jest dzień.
Czy są jeszcze jakieś pytania od redakcji? Nie. Dobrze, to teraz zapraszam do wspólnego zdjęcia. Zabieramy mikrofon.
A może jeszcze jedną rzecz, korzystając z obecności mediów lokalnych, jeżeli państwo pozwolicie, bo znacie państwo decyzyjność i twardą rękę w sprawach, które tej twardej ręki wymagają. Przywiozłem dzisiaj do Kielc decyzję pana współprzewodniczącego Roberta Biedronia i moją z dnia 8 marca. Pan Henryk Milcarz został pozbawiony wszelkich praw, zawieszony, co oznacza realne usunięcie go z partii. Nie chciałem o tym mówić, myślałem, że może będzie jakieś pytanie w tej sprawie, ale chcę powiedzieć jedną rzecz. Są zasady.
Są zasady. Partie, które łamią zasady, donikąd nie dojdą. Jeżeli ktoś jest w partii, powinien wiedzieć, na czym tej partii zależy i jaki jest system wartości w tej partii. Henrykowi Mielcarzowi dziękuję za byłą współpracę i już niestety, Henryku, bez względu na to, jak ci wybory pójdą, do nas powrotu mieć nie będziesz. Dziękuję. Miał. Mieć nie będziesz miał. O, jakie to piękne.
Zapraszam kandydatów do sejmiku.